Te myśli są w nas, prawda? Że same o sobie tak myślimy. Ale też są pewne opinie, czasami wręcz zdanie rzucone w nieodpowiednim momencie, które może spotęgować um, to takie przekonanie nie nadaje się.
Jeżeli ciągle uważają, użyłaś dzisiaj słowa zasłużyć, to jest takie słowo również terapeutyczne, że my przestajemy zajmować się tym, co potrafimy najlepiej, a robimy wszystko, żeby zebrać to zasłużenie. No i teraz świadoma praca, czy z osobą będącą w sporcie, czy z kobietą, która po prostu chce być świetną liderką, to umiejętność tego, żeby potrafiła sama ze sobą rozmawiać na tyle, żeby aspekt tych lęków, bo lęki są związane z czymś takim, co się ładnie nazywa automatyczne negatywne myśli, żeby ciągle w pierwszej kolejności nie gadała z nimi.
Mhm.
Szkoda potencjału.
Czasem presja pojawia się, zanim jeszcze zaczniemy. Jeszcze nie przejęła firmy, jeszcze nie pokazała, co potrafi, a już czuje, że musi udowodnić, że zasłużyła, że umie, że nie zawiedzie. Dziś porozmawiam z kimś, kto o presji, motywacji i wewnętrznych blokadach i mechanizmach wie niemalże wszystko. Zarówno z aren sportowych, jak i z sal konferencyjnych. Moim gościem jest Michał Dąbski, psycholog sportu i biznesu, który kiedyś trenował z siostrami Radwańskimi, a dziś wspiera między innymi kobiety, które wchodzą do rodzinnych firm. Nie tylko po to, by je przejąć, ale żeby zająć w nich należyte miejsce. Co różni presję na korcie od tej firmie rodzinnej? Dlaczego wciąż tak wiele kobiet czuje, że musi być twardsza od ojca albo lepsza od brata? I co zrobić, gdy głos w głowie mówi nie nadaje się? Zaraz poznamy odpowiedzi na te pytania. Michał, zanim wejdziemy głębiej w temat sukcesji, chciałam Cię zapytać o coś bardziej osobistego. Powiedz mi, czy pamiętasz pierwszy moment, sytuację, gdy zderzyłeś się i zobaczyłeś, że presja, czy to na korcie, czy w firmie, jest ogromna. Jak to na ciebie wpłynęło?
To nawet nie na korcie, tylko to dokładnie było na e, ścieżce prawie szermierczej, kiedy miałem przyjemność pracowania z polską reprezentacją w szermierce, dokładnie w szabli, kiedy zrozumiałem, że aspekt presji osoby, która doświadcza w danej chwili swojego, swojej walki, swojej byciu w tym sporcie, przekłada się również na mnie. I to było takie ciekawe, że wtedy doświadczyłem tego na takim poziomie, w takim stopniu, że mając trzydzieści parę lat i dosyć już duże doświadczenie pracy Z drugim człowiekiem poszedłem bardzo szybko na trzecie studia na psychologię, żeby po prostu wiedzieć, żeby w przyszłości nie zarażać się tą presją, tylko żeby profesjonalnie pomagać, bo jest bardzo duża różnica. Jeżeli zarażasz się czyjąś presją, to ciężko mu dać w tym ulgę lub nadać nowe znaczenie.
Często pracując z kobietami, które przejmują i wchodzą do firmy rodzinnej, są sukcesorkami, słyszę, że jeszcze nie zaczęłam nic robić, a już czuję ciężar odpowiedzialności, obowiązku. Powiedz mi, czy z liderkami jest podobnie jak ze sportowcami? Czują presję, zanim jeszcze zaczną działać?
Generalnie każdy lider bierze na siebie jakąś odpowiedzialność. I teraz czy to liderka w sporcie przed swoim określonym challenge'em, jako swoim określonym wyzwaniem, czy przed poukładaniem jakichś rzeczy procesowych, albo w ogóle przejęciu biznesu je-, jego części, ma po prostu swoje dylematy. I to jest coś naturalnego, to jest coś normalnego. Ja jestem takim zwolennikiem, żeby przyglądać się, jaka to jest rzeczywista skala, w której kobieta musi zmagać się ze stereotypami. I generalnie wychodzę z założenia, że czasami ten stereotyp mówiący, że kobieta musi wykonać więcej pracy, że jest ona obniżana przez mężczyznę w pewnego rodza-, rodzaju rolach liderskich, uważam, że jest taka trochę wyolbrzymiona. To znaczy, że owszem, istnieje coś takiego jak funkcjonowanie w stereotypie, że to zazwyczaj mężczyzna był liderem, że on tam chodził na polowanie, prawda, on musiał przynieść jedzenie.
No ale właśnie często mamy tak, że, że kobiety żyją właśnie w takim przekonaniu, że muszę być twardsza od ojca, tak, lepsza od brata. I czy to jest ich przekonanie wewnętrzne, czy właśnie narzucane z zewnątrz?
No, generalnie patrząc z zakresu psychologii, aspekt naszego sposobu myślenia to właśnie suma pewnego rodzaju przekonań. I teraz jeżeli mamy tego typu przekonania, to możemy sprawdzić, czy to są przekonania, które nas wspierają, czy ograniczają. Jeżeli są to przekonania ograniczające, to możemy coś z nim zrobić. I to jest właśnie na tym polega bardzo często praca, czy z liderką, która bierze na siebie nową odpowiedzialnością w towarzystwie męskim, tak, z którym być może rywalizuje, bo często nie oszukujmy się, no, osoby przyjmujące role liderskie to są osoby, które trochę lubią rywalizować.
Mhm.
Zresztą kobietom to bardzo pasuje.
Wręcz czasami muszą.
Wręcz czasami muszą, ale, ale niektóre po prostu też lubią.
<laughs>
Prawda? Także tu jest ten taki element, że jest to, ja to traktuję jako element normalny, naturalny i ja nie widzę, że kobiety są w gorszej pozycji na wstępie, ale stereotypowo rzeczywiście macie trudniej.
Mhm. A jakieś, nie wiem, przykłady kobiet liderek, z którymi właśnie współpracowałeś i miały takie przełomowe momenty, kiedy na początku miały te myśli właśnie nie nadaje się, a później coś zadziałało i powiedziały, to jest moje miejsce.
To jak gdyby mam dwa przykłady. Jeden to jest taki element, patrząc przez, przez pryzmat firm rodzinnych. Od y, kilku dobrych lat mam przyjemność pracowania już w kilkudziesięciu branżach, w kilkudziesięciu firmach. Ani razu, będąc w polskich firmach rodzinnych, nie byłem w takiej sytuacji, na, gdzie na czele stała kobieta.
Ani razu.
Ani razu. I to pokazuje pewnego rodzaju skalę, z którą można się albo kłócić, albo stawać przeciwko niej, albo możemy sobie uświadomić, że na tym etapie, w tych rodzinach były podejmowane takie decyzje, które może wynikają właśnie z elementu sukcesji, że nie poznałem kobiety, która stoi na czele, ale poznałem wiele kobiet, z którymi pracuję, które są żonami, córkami i mają swoje role.
Mhm.
I teraz moja rola, bo pytasz o wsparcie, polega na tym, że wsparcie może być elementem takiego definiowania, w której roli czujesz się najlepiej, co najlepiej umiesz. Nie udowodnić, ale co idąc z pasji, serca, kompetencji specjalistycznych, co chcesz zrobić, co może dawać twojej firmie, dla twojej rodziny największą korzyść.
A, a jeszcze chciałabym wrócić do takich emocji, e, tak jak mówimy, są kobiety, które mają pewne predyspozycje, żeby zająć jakieś tam miejsce w firmie. Czasami też są te role już rozdzielone. Co w momencie, kiedy taka liderka, sukcesorka, która ma mieć dane miejsce w firmie, no nie czuje tego, nie chce wejść. Jak ma się obronić i bez e, porażki własnej, tak, i, i takiego przekonania, że zawiodła rodzinę, może po prostu odmówić.
Mhm. To już jest dojrzałość nie tylko, to przede wszystkim sama umiejętność zdefiniowania własnej potrzeby i własnych oczekiwań i umiejętności rozgraniczenia, czego potrzebuję w moim rozwoju, w moim życiu i w tych moich rolach, które pełnię. No bo no, no nie zapominajmy o tym, że kobieta liderka to często kobieta matka, żona i niektóre kobiety mają swój balans między tymi rolami. Są takie, które chcą być mamą i nie chcą być liderką, a są takie, które chcą łączyć lub e, zwiększać ten udział pracy biznesowej, którą, które bardzo lubią.
Mhm.
No i teraz tak naprawdę pytałaś o aspekt emocji, pytałaś o aspekt tego radzenia sobie. No, generalnie jest takie proste założenie. Im bardziej uświadomisz sobie, w czym jesteś spójna, w tym jest łatwość podejmowania tych ról. Umiejętność odegrania roli, czy tej roli właśnie jako liderki, czy roli żony jest olbrzymią umiejętnością i kobiety sobie świetnie z tym dają radę. I im bardziej idziemy w kierunek, w kierunku świadomości, co daje mi ile radości, na czym się znam, co potrafię i jak potrafię się potem komunikować z osobami w rodzinie, bo powiedziałeś, że czasami role są rozdane. Ale wiesz co?
Właśnie z góry przypisane. A co jeżeli nie chce przyjąć tej roli?
No właśnie.
Jakby, co byś poradził takiej kobiecie, która Nie chce przyjąć tej roli, ale wiadomo, ma wewnętrzne e, rozterki, bo jest to firma rodzinna, e, chciałaby, żeby ta firma się dalej rozwijała, ale widzi siebie gdzieś indziej w tym momencie.
Mhm. I mhm. miałem takie przypadki. I teraz generalnie znajdywanie rozwi- firma rodzinna ma to do siebie, że możemy elastycznie zagospodarować siebie jako zasoby, bo my jesteśmy zasobem jako człowiek. I jednocześnie te, jako zasób, jako człowiek, czy to mężczyzna, czy to kobieta, możemy przyporządkować się do jakichś ról. I teraz to nie jest tak, że ktoś jest skazany na taką rolę, bo ty się musisz tym zająć. I szczerze powiem,
Ale czasami powiedzenie pracodawcy to co innego, odchodzę, a powiedzenie rodzicom, mamie, tacie, że ja widzę swoje miejsce gdzieś indziej, jest no, bardziej skomplikowane. <laughs>
to prawda, ale wiesz, Kasia, jest takie bardzo proste, znaczy jest taka zasada, że człowiek dokonuje najważniejszych zmian, kiedy cierpienie jest nie do wytrzymania.
Mhm.
Jeżeli to przekroczy kobietę, to ona i tak postawi granicę. Być może będzie to związane z dużymi kosztami. Jednocześnie to sam sposób rozmawiania o tym, umiejętności otworzenia się na dialog w rodzinie, ja się często właśnie tym zajmuję, że no to porozmawiajmy, to się zastanówmy, to znajdźmy rozwiązanie. Samo, znajdy- samo znajdywanie rozwiązań może powodować tak, że to nie musi być takie, wiesz, że albo jesteś na tym stanowisku, albo cię to w ogóle nie ma w firmie. Między tym a tym jest strasznie dużo przestrzeni.
Mhm.
I teraz to poszukiwanie przestrzeni ma być elementem, według mnie, świetnej takiej wolności kobiety w decydowaniu, w czym może uczestniczyć. Trochę, w czym bardzo, a w czym mają jej się nie wtrącać, bo jest to najlepsze w, do, w, w rodzinnej firmie.
A wróćmy jeszcze do tych twoich początków, czyli do sportu, bo miałeś kontakt z zawodowymi sportowcami, no i z kobietami liderkami.
Mhm.
I powiedz mi, czy widzisz jakieś różnice, podobieństwa, jeżeli chodzi o tą presję w sporcie, a presję w firmie, w firmie rodzinnej? Czy to jest podobne, zupełnie inne?
E, presja zazwyczaj związana jest z jedną emocją, z lękiem. I tak jak w psychologii sportu mamy przede wszystkim lęk przed porażką, to to samo dotyczy liderek. I generalnie tu nie ma znaczących rozróżnień, bo ten lęk przed porażką jest bardzo połączony z aspektem takiego lęku społecznego, czyli że nie będę zaakceptowana w tym przypadku, jeżeli mówię o kobietach, że będę odrzucona lub będę negatywnie oceniona. I generalnie poradzenie sobie z lękiem jako, tą, jako tym elementem jest kluczowe, żeby w ogóle uruchomić swoje zasoby, na podstawie których mogę wnosić tą wartość. To jest, to jest bardzo prosty mechanizm. On fajnie to właśnie tłumaczy przez sport, że im więcej mam w sobie lęku, tym moje mięśnie i stawy są mocniej napięte. Jak są mocniej napięte, to nie mam automatyzacji ruchu. Czyli nie umiem wykonać czegoś, co na treningach robię świetnie.
I to samo dotyczy kompetencji kobiet, że jeżeli ciągle uważają, użyłaś dzisiaj słowa zasłużyć, to jest takie słowo również terapeutyczne, że my e, e, chcemy zasłużyć na uwagę, zasłużyć na, e, do, na komplement i tak dalej. I jeżeli naszym celem jest zasłużenie, to przestajemy zajmować się tym, co potrafimy najlepiej, a robimy wszystko, żeby zebrać to zasłużenie. No i teraz świadoma praca, czy z osobą będącą w sporcie, czy z kobietą, która po prostu chce być świetną liderką, to umiejętność tego, żeby potrafiła sama ze sobą rozmawiać na tyle, żeby aspekt tych lęków, bo lęki są związane z czymś takim, co się ładnie nazywa automatyczne negatywne myśli, żeby ciągle w pierwszej kolejności nie gadała z nimi.
Mhm.
Szkoda potencjału.
Ale to właśnie mówi, że często te myśli są w nas, prawda?
Mhm.
Że same o sobie tak myślimy. Ale też są pewne opinie, czasami wręcz zdanie rzucone w nieodpowiednim momencie, które może spotęgować um, to takie przekonanie nie nadaje się. Czy miałeś z tym do czynienia? Jak w ogóle sobie z tym radzić, z tym tak, z taką myślą w głowie, gdzie no, wiele kobiet wciąż, wciąż ją ma?
Ale wiesz co, Kasia, to też dotyczy mężczyzn. Tak żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy nie mówili, że to tylko kobiety.
To na pewno. <laughs> Ale mówimy o kobietach, tak, kobietach w sukcesji i no, mimo wszystko mm, jest takie przekonanie wśród kobiet, że muszę być idealna, muszę być perfekcyjna zanim, prawda?
Ja znam strasznie wielu mężczyzn.
A jest taki duży przekaz w głowie wciąż, że jestem niewystarczająca.
Mhm.
I z czego twoim zdaniem to wynika?
Samoocena stoi na dwóch nogach. Jeden wymiar samooceny to jest aspekt poczucia skuteczności. Zobacz, jeżeli coś ci się udaje, to co się dzieje z twoją samooceną?
No, na pewno wzrasta i czuje się pewniej.
Wzrasta. Właśnie. A jeżeli się nie udaje, to wtedy pojawia się wszystko to, co ty...
<laughs>
Po... To, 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 co powiedziałaś.
Negatywne myśli. Mhm.
I to jest jeden wymiar, to na czym stoi nasza samoocena. Jedna noga, a druga noga to jest poczucie własnej wartości.
Mhm.
I poczucie własnej wartości nie zależy od sukcesu, który jest lub nie ma. Bo w biznesie, który sama prowadzisz, wiesz, że raz jest mniejszy, raz większy, a raz jest porażka. A poczucie własnej wartości równoważy tą samoocenę, bo poczucie własnej wartości mówi jednym zdaniem. Taka, jaka jestem teraz, jest okej i tam na końcu jest kropka. Nie jestem uzależniona od tego, czy się udało, czy się nie udało, tylko to jest aspekt szacunku do siebie. Czyli praca nad, uwaga, nad zdobywaniem trofeum, nad zdobywaniem nowych obszarów dla firmy rodzinnej, to nie tylko aspekt bycia w poczuciu skuteczności, to osadzenie się w wartości i potem ilość negatywnych myśli zaczyna spadać. Bo jestem, jak im bardziej jesteś osadzona w sobie, w tym jaka jesteś, że to stanowi wartość, to nie przeglądasz wszystkiego w pryzmacie sukcesu.
Mhm. A przechodząc płynnie do mężczyzn, e, bo często słyszymy, kobiety są innymi liderkami.
Zaraz pojawia się pytanie, to znaczy lepsza, gorsza, jaka? Czy ty właśnie pracując w firmach rodzinnych, widząc często, jak właśnie małżeństwa nestorów współpracują, czy dzieci jako sukcesorzy, czy widzisz inne podejście kobiet i mężczyzn jako liderów w firmach rodzinnych?
Yy, tak. Jednocześnie przy dobrze ustalonych zasadach współpracy i komunikacji do końca nie ma to znaczenia. Powiem więcej. Siła każdego zespołu, szczególnie tego w przypadku firmy rodzinnej, który stoi na czele, który odpowiada za swoich pracowników, to siłą zespołu jest różnorodność. Więc jeżeli ktoś ma jeden styl, ktoś ma drugi styl, to my mamy szansę zbudowania nowych rozwiązań, a nie musimy na przykład kopiować tylko dziadka, bo on zawsze tak robił. Dlatego ja, odpowiadając na twoje pytanie, tak, oczywiście. Czy można zadać pytanie, z kim wolisz pracować?
A jakiś... Aha.
Ja, ale ja lubię pracować i z kobietami, i z mężczyznami. Wiem, że niektóre sprawy lub załatwia się inaczej, lub pracuje się inaczej.
Ale czy jest tak, że kobiety są bardziej dedykowane do jakichś obszarów, czy to zupełnie tak naprawdę zależy od charakteru i tak jak powiedziałeś, takiego samostanowienia o sobie i, i pewnej pewności siebie?
Znaczy, wychodzę z założenia, że to, co chce robić kobieta, zależy od jej charakteru i tutaj dam taki przykład. Są kobiety, idąc za sportem, które uprawiają różnego rodzaju sporty. Dla niektórych kobiet nawet nie kobiece, ale one lubią. To co mamy im powiedzieć? To wy powiecie sobie, słuchaj, nie rzucaj tym młotem, nie rzucaj kulą. Osobiście, nie wiem, mamy piłkę nożną męską i y, żeńską. Y, cieszę się, że kobiety grają w piłkę, jednocześnie wolę oglądać piłkę męską. I co z tego?
Czy to już jest kwestią upodobań, prawda?
To jest, to jest, to jest już kwestia upodobań. Więc generalnie sam element wykonywania jakiejś pracy jest związany z pewnego rodzaju świadomością. A im bardziej jestem osadzony w tym, kim jestem, co umiem, co potrafię, właśnie z, z tego poziomu poczucia własnej wartości, to po prostu jest łatwiej decydować z poziomu, co zrobimy, a nie czego się boję.
A jeżeli chodzi na przykład o kobiety, które są wrzucone, pracują w takim środowisku, można powiedzieć, że od dziesięcioleci, który ma przypisany taki męski kod, czyli produkcja często, jakieś hale, stal. Jak kobiety, co byś poradził takim kobietom, jak odnaleźć się w tym, że tak powiem, męskim gronie, gdzie no nie tylko decyzje są twarde, ale często język.
<laughs> No tak, chociaż z drugiej strony czasami można się zadziwić, jakiego języka mogą użyć kobiety, które są w określonych emocjach, które są spójne z nimi lub w określonej roli, więc jak gdyby tutaj też chciałbym pozostawać taki bardziej sprawiedliwy, bo to wszystko, nie wiem, czy owszem, masz rację, są różnego rodzaju kultury organizacyjne, są grupy społeczne, które charakteryzują się jakąś dynamiką, jakąś komunikacją, jakimś słownictwem.
Rolach. Mhm.
Jednocześnie ja wychodzę z założenia, że to ułożenie, jeżeli jest to już większa e, e, firma, no to po to jest ta różnorodność stanowisk, różnorodność funkcji, że można znaleźć rzeczy, które będą e, bardziej przystępne i być może takie, którymi kobieta bardziej chce się zająć, niż na przykład no, przerzucanie tego żelastwa. I teraz e, powiem, właśnie chodzi o to, że jako praktyk ja nie zauważam tak wielu tych dylematów i tych trudów, o których często się mówi, versus to, jak potem świetnie kobiety potrafią się dostosować.
Różnic. Mhm.
Uważam, że największą siłą jest to, że jeżeli im się coś już nie podoba albo firma się rozrosła, to największą odwagą jest to, jak, yy, i to jest też jakiś przykład, kiedy kobieta mówi, że słuchaj, mi brakuje po prostu kompetencji, już do końca nie wiem, jak się tym zająć. Prawda? No i wtedy na przykład trzeba rozszerzyć zespół, dlatego że już nie dajemy rady we dwójkę z mężem. Ja już nie ogarnę tego marketingu, potrzebuję kogoś, szczególnie dzisiaj są sztuczna inteligencja, media społecznościowe, zajmuje to strasznie dużo czasu.
Mhm.
No i wtedy na przykład szukamy rozwiązania, że świetne, jak jest do tego inna osoba, no bo po prostu ona ani nie chce tego robić, albo i jest już to dla niej za dużo. Więc raczej szukanie ról, takie elastyczne ciągle rozmawianie.
Czyli tak w firmach rodzinnych naturalnie, twoim zdaniem, gdzieś ten podział ról, to wszystko wychodzi, w szczególności wśród tych, co zbudowali tę firmę. A w przypadku dzieci na przykład?
Wiesz co? Wiesz co, to nie chodzi o, czyli to nawet nie jest tak, że wszędzie jest idealnie, bo tak absolutnie nie jest.
Mhm.
Pewne, do pewnych rzeczy się przyzwyczajamy i są już nam nadane z góry. Czyli to trochę obowiązuje nas taka siła nawyku. Jeżeli działa to na tyle, że chcemy w tym być, to co powiedziałem wcześniej, nie ma, że cierpienie jest nie do wytrzymania, tylko sobie działamy, to trochę tak to wiesz co, to często to korygujemy. Ale rzeczywiście już w pewnym momencie jest ten e, konflikt pokoleń, gdzie ewidentnie osoby, na przykład rodzice czy tam dziadkowie chcieli, żeby wnuka, on już ma zupełnie inny pomysł na, na, na siebie. I tu mo- może zaczynają się już jakieś zastanowienia, co zrobić z tą sukcesją.
Ale to bardziej, rozumiem, międzypokoleniowe niż takie mężczyźni kontra kobiety na takiej linii.
Tak. Tak. Tak.
A powiedz mi, troszeczkę już o tym powiedziałeś, ale chciałabym, żeby to tak może jeszcze głośniej wybrzmiało, bo właśnie my jako kobiety liderki często musimy łączyć wiele ról.
Mhm.
E, mamy, córki, żony i jeszcze być sobą. Jak nie zatracić siebie w tym wszystkim? Masz jakiś złoty środek?
No ale właśnie samo to, co mówisz, to byłoby takim dobrym przykładem, że samo to, co mówisz, świadczy o tym, kim jesteś. Że umiem to, robię to, robię to. I więc mogę zadać, się, zadać takie pytanie, to jakie ty masz jeszcze pytanie co do siebie? W ogóle sam element dania komuś wsparcia to nie powiedzenie jesteś zwycięzcą lub w ostatniej chwili wykonanie jakiegoś heroicznego zdania, powiedzenie jakiegoś niesamowitego komplementu, tudzież cytatu. To nie o to chodzi. Droga wspierania polega na tym, że jak ktoś już jest przed tą ważną rozmową do jakiegoś na przykład zarządu, tudzież na, będąc na Mistrzostwach Świata, to droga wsparcia polega na tym tylko, że przypominasz komuś o tym, kim on jest i on się z tym identyfikuje. Nie ma tutaj jednego hasła, które wszystko zmienia. Ja właśnie uważam, że ta wszechstronność e, kobiety do odgrywania tych ról, e, tych stereotypowych społecznych powoduje to, że, że ta elastyczność jest dużo większa. I próba takiego rozgraniczenia, rozdzielania, ja jestem w ogóle tego takim przeciwnikiem. Ja jestem tak samo za kobietami, jak i za mężczyznami. Mam przyjemność podziwiania, oglądania, towarzyszenia. Wiele lat pracowałem też w korporacjach. Później miałem przyjemność prowadzenia i do tej pory coachingów dla właśnie dla liderek, dla dyrektorek. To jest świetne, jak one po prostu znajdują jakiś swój pomysł na to, że swoją charyzmą, swoim pomysłem, często olbrzymią pracowitością chcą wyznaczać nowe standardy. Ja to strasznie lubię. Jeżeli są mężczyźni, których to razi, to jest ich problem. Tylko to dotyczy znów dwóch stron.
Mhm. Bo właśnie mówi się często, sama po sobie widzę, że my potrafimy multiplikować się w jakiś sposób w tych różnych rolach. Czy trochę jednak nie uważasz, że kobiety muszą być bardziej elastyczne w tych swoich rolach, bo chcemy spełniać i te takie przypisane społecznie, a przy tym być tymi liderkami, niż mężczyźni, gdzie łatwiej w jakiś sposób im odciąć to życie takie firmowe od rodzinnego.
To teraz musiałem się zgodzić, że mężczyźnie jest łatwiej się od, o, odciąć życie firmowe od rodzinnego. W ogóle wychodzę z założenia, że te dwa życia się ciągle łączą.
Platają.
I próba powiedzenia, wracam do domu, zajmuje, ona jest trudna, szczególnie jeżeli ktoś, ktoś żyje pracą, ale nie nadmiarowo, bo on ją lubi, bo, bo, bo jest tam taki wymiar, który on po prostu lubi.
Mhm. Mhm.
To co, on ma nagle co zrobić? Wyciąć kawałek siebie, zostawić przed domem? To yy, dlatego samo to łączenie, bo ty zadałeś pytanie, że powiedziałeś też, że być może mężczyznom łatwiej czy trudniej. Yy, <laughs> Ja po prostu wychodzę z założenia, że to i tak wszystko zależy od tego, jaka jest moja siła z jednej strony ambicji, bo zwróć uwagę, ambicja jest świetna.
Mhm.
Przecież taka dobra ambicja to jest chęć podnoszenia własnych standardów, Bo chcę, bo lubię. Ale po drugiej stronie jest ten aspekt powinności. Czy ja chcę podnosić standardy, bo czuję się niewystarczająco dobra, czy jestem ambitna i po prostu chcę to robić. I to jest świetne, tu jest balans. Bo jeżeli jest więcej z powinności, to co powiedziałaś, zasłużyć, udowodnić i tak dalej, to jest trud. Ale jeżeli mamy to z poziomu ambicji, w której chcę podnosić standardy osobiste, jestem gotowa, żeby balansować między tymi rolami, w niektórych rolach zmienić proporcje, to to się nazywa zdrowie psychiczne.
<laughs> Rozumiem.
<laughs>
To na końcu mam dla ciebie taki case.
Mhm.
Michał, wyobraź sobie, że zamiast mnie siedzi tutaj kobieta, która zaraz ma przejąć firmę po ojcu. Jest przygotowana, świetnie merytorycznie, ale ma ogromny lęk. Co byś jej powiedział tu i teraz, zanim wkroczy do sali pełnej pracowników i rodziny?
No to jest właśnie, y, nie byłoby jednego zdania. Jeżeli miałbym <laughs> przyjemność towarzyszenia w takiej sytuacji, to jest to, co już trochę powiedziałem. Zrobiłbym wszystko, żebym odniósł się do tych, tych doświadczeń i tych wydarzeń, które stworzyła ona. To się ładnie nazywa, że jeżeli chcesz wpłynąć na czyjeś poczucie skuteczności, które jest autentyczne, prawdziwe, to odnieś się do jego sukcesów, które on zrobił. Nie mów, jaki on jest. Więc to, co bym na pewno zrobił, to bym zapytał o kilka rzeczy, które wiem, że ona zrobiła, którym wiem, że ona była dumna, w którym wiem, że robiła to z serca i umysłu, a potem powiedział, idź i to powiedz, jesteś gotowa.
Czyli same dobre myśli, żeby uwierzyć w siebie i z podniesioną głową przejąć te stery.
Do, myśli i dokonania, to co zrobiła ona, nie coś, co inni, to co ona, to co, to, co ty, to co ty zrobiłaś swoimi rękami, wtedy identyfikacja jest największa i to podnosi nasze poczucie skuteczności.
<laughs>
Im większe nasze poczucie skuteczności do wykonania czegoś, tym to wykonanie po prostu bardziej nam płynie.
Myślę, że taką dobrą puentą jest, że nie trzeba być doskonałą liderką, żeby być wystarczającą i sięgać po swoje.
O!
Zgodzisz się ze mną? <laughs>
W ogóle próba bycia doskonałym jest niemożliwa. Można, ale szkoda, szkoda prądu i szkoda życia.
Michał, bardzo dziękuję Ci za rozmowę, za Twoją empatię, podzielenie się wiedzą. A Was zapraszam do kolejnego odcinka Kobiet w sukcesji.